Cześć, ja jestem Michał i witam Cię na kanale Perfumowe A B C, gdzie znajdziesz recenzje oraz poradniki na temat perfum. W dzisiejszym odcinku rozpoczynamy nową serię poświęconą perfumowym nowościom, ale zanim o tym kilka słów wstępu. Osoby, które śledzą mój kanał na bieżąco, pewnie zwróciły już uwagę, że sceneria za mną jest inna niż dotychczas, a wynika to z tego, że przeprowadziłem się. I generalnie ostatnie tygodnie pod kątem zmian były u mnie dosyć intensywne, ponieważ na czas przeprowadzki nałożyły się też formalności związane z zakładaniem własnej firmy, a także zakupem auta. Dodatkowo cały czas zastanawiam się, jak poustawiać wszystkie rzeczy w pokoju, w którym nagrywam, czy to jeżeli chodzi o biurko, czy lampy, których nie widzicie, czy też całą scenerię za mną. A jak wiecie lub nie, czas mam dosyć ograniczony, ponieważ kanał prowadzę totalnie po pracy, czyli późnymi wieczorami, a także w weekendy. Nie wiem, czy tymczasowo uda mi się utrzymać publikowanie dwóch odcinków w tygodniu, czy na przykład będzie to jeden, natomiast możecie mieć pewność, że kanał cały czas jest dla mnie bardzo ważny i będę publikował jak często to tylko będzie możliwe. Przejdźmy więc już do przeglądu perfumowych nowości. Docelowo co około miesiąc lub dwa będę przedstawiał Wam najnowsze perfumowe propozycje, tak abyście mieli świadomość, czym warto się zainteresować, a także co nowego dzieje się na rynku perfumowym. W dzisiejszym odcinku powiemy sobie o męskich perfumach Jean Paul Gaultier Le Male Le Parfum, damskiej wodzie perfumowanej Giorgio Armani My Way, wodzie toaletowej dla kobiet Kenzo World Power, zapachu dla mężczyzn Ralph Lauren Polo Red, a także uniseksowej linii Do Not Drink od Sephory, której zapachy rzekomo zawierają osiemdziesiąt siedem procent składników pochodzenia naturalnego. Linki do najlepszych ofert cenowych za te zapachy zostawię Wam w opisie pod tym nagraniem. Zacznijmy więc od męskich perfum Jean Paul Gaultier Le Male Le Parfum. Jest to flanker jednego z bestsellerów i ikon jeszcze lat dziewięćdziesiątych, czyli zapachu Jean Paul Gaultier Le Male. Dla tych z Was, którzy znają oryginalne perfumy Le Male, jeśli chodzi o nową wersję Le Male Le Parfum, wciąż mamy tu charakterystyczny rdzeń w postaci lawendy, kardamonu i wanilii, jednak nowość, o której mówimy, zmieszana jest w dostrzegalnie inny sposób. W odróżnieniu od pierwowzoru, w Le Parfum nie znajdziemy już kwiatu pomarańczy, a za to dodano tutaj nutę irysa, dzięki czemu perfumy te mogą być postrzegane jako bardziej dojrzałe oraz eleganckie. Wanilia w tegorocznej nowości jest natomiast nieco mniej słodka, a bardziej ziemistodrzewna. Zdecydowanie posiada wieczorowe D N A i przez wspomniane otulające połączenie nut zapachowych jest też bardziej odpowiednia na zimniejsze pory roku, takie jak jesień i zima. Choć trzeba powiedzieć, że również wiosną z powodzeniem można je nosić. Można więc powiedzieć, że młody, zwariowany chłopiec, z jakim moglibyśmy utożsamiać oryginalne Le Male, wyrósł tu na dojrzałego, eleganckiego faceta, który wyprzystojniał z wiekiem. Myślę, że najnowsza wersja ma również nieco bardziej męski charakter niż na przykład wariant Ultra Male. Po pierwszych testach w Douglasie według mnie perfumy te mogą podobać się zarówno mężczyznom noszącym je, jak i kobietom. Komplementy może nie gwarantowane, ale dość prawdopodobne, ponieważ jest to ciepły, Całkiem przyjemny, seksowny zapach, a także dość subtelny i nie narzucający się mimo solidnej projekcji. A mówiąc już o parametrach, jak na razie nie można narzekać na trwałość i właśnie projekcję tych perfum. Na mojej skórze spokojnie utrzymały się siedem osiem godzin, a nawet dziesięć biorąc pod uwagę ostatnie dwie trzy godziny, gdy zapach staje się już bardziej bliskoskórny. Zapach Le Male Le Parfum jest dostępny w sprzedaży od lipca tego roku, a jego cena przykładowo za flakon siedemdziesiąt pięć mililitrów waha się między nieco ponad dwieście złotych do ponad trzystu złotych chociażby w Douglasie. Moim zdaniem wypuszczenie wersji Le Male Le Parfum było dobrym posunięciem marki Jean Paul Gaultier, ponieważ stare Le Male po ponad dwudziestu latach na rynku nie mają już takich parametrów jak kiedyś, a i osoby chętnie noszące ten zapach jeszcze lata temu teraz już są starsze i tego typu zapach może być właśnie dla nich. Czyli dla osób lubiących tego typu D N A, ale szukających czegoś z lepszymi parametrami i o bardziej dojrzałym charakterze. Tak więc mogę polecić Wam ten zapach do przetestowania. Przejdźmy teraz do nowej propozycji dla pań od marki Armani, czyli wody perfumowanej Giorgio Armani My Way, której premiera odbyła się na przełomie sierpnia oraz września. Wprowadzenie do sprzedaży My Way ma stanowić punkt zwrotny w planie marki Giorgio Armani, polegającym na ograniczeniu jego wpływu na środowisko i walce ze zmianami klimatu. Chodzi tu o zastosowanie materiałów z recyklingu, surowców wtórnych oraz składników zapachowych pozyskiwanych ze źródeł zrównoważonego rozwoju, a także innowacyjny system napełniania butelek pozwalający na znaczną redukcję ilości odpadów materiałowych. Jeśli chodzi o sam zapach, stanowi on lekkie, białokwiatowe połączenie tuberozy, kwiatu pomarańczy oraz jaśminu z odrobiną owocowej słodyczy za sprawą bergamotki, a także pudrowym połączeniem wanilii z piżmem w rozwinięciu. Wydźwięk tych perfum jest bardzo pozytywny, rześki, taki lekko mydlany i zdecydowanie przyjemny. Szczególnie ten świeży owocowy początek według niektórych kobiet jest wręcz uroczy. Niektórzy porównują wręcz ten zapach do Gucci Bloom czy też Givenchy L'Interdit. Z tym, że trzeba zaznaczyć, że jeśli chcemy dokonywać takich porównań, szczególnie z tym drugim zapachem, a myślę, że jest do tego powód, to My Way jest zdecydowanie łagodniejszą, lżejszą i bardziej owocową wersją tych perfum. Nie ma w nich natomiast nic specjalnie unikalnego. Dlatego sama nazwa My Way według mnie jest tutaj trochę na wyrost. Jednak mimo wszystko perfumy te mogą się podobać. Są też bardzo wszechstronne i sprawdzą się od wiosny aż do jesieni. Zimą według mnie mogą być trochę za słabe. Można je jednak nosić na dobrą sprawę o każdej porze dnia i na każdą okazję, co stanowi ich duży plus. Będą też odpowiednie w dni, w których nie wiesz, jakich perfum użyć, a zależy Ci na czymś zwyczajnie przyjemnym o wyraźnie kobiecym charakterze. Trwałość nie powala, choć też nie jest najgorzej. Po trzech czterech godzinach My Way stają się blisko skórne, ale pozostają na skórze jeszcze przez następne dwie trzy godziny. Tak więc podsumowując, według mnie to kolejny zapach, który warto sprawdzić. Po dwóch mocnych premierach przejdźmy teraz do dwóch zapachów, wokół których było mniej marketingowego szumu. Na pierwszy ogień woda toaletowa Kenzo World Power, należąca do zainicjowanej w dwa tysiące szesnastym roku linii Kenzo World. Perfumy te stanowią orientalną, słonokwiatową kompozycję łączącą aromatyczną kocankę z akordami pudrowymi, a także słodką nutą tonki. Obecnie dystrybucja tego zapachu jest wciąż ograniczona, ponieważ na dzień tworzenia tego materiału można go było dostać jedynie na Notino, gdzie cena flakonu siedemdziesiąt pięć mililitrów wynosi obecnie dwieście dziewięćdziesiąt cztery złote. Mimo że nie miałem okazji testować jeszcze tego zapachu, to zdecydowałem się umieścić go na tej liście, ponieważ samo połączenie nut zapachowych kocanki i soli brzmi naprawdę interesująco. Jestem więc ciekaw, czy ktoś z Was miał okazję testować go, a jeśli tak, to czekam na Wasze odczucia. Obecnie w internecie również ilość informacji na temat tych perfum jest dość mocno ograniczona. Kolejna nowość na rynku, tym razem w ofercie dla panów, to woda perfumowana Ralph Lauren Polo Red, należąca do całej linii zapachów Polo Red. Aktualnie to już szósty zapach w tej linii, zapoczątkowanej wydaniem wody toaletowej Polo Red w dwa tysiące trzynastym roku. Jeśli do tej pory podobały Wam się inne zapachy z tej linii, to polecam Wam zainteresować się tym zapachem, ponieważ otrzymujemy w nim kompozycję utrzymaną w podobnym tonie. Perfumy te należą do rodziny zapachów drzewno-przyprawowych i według platformy Fragrantica tworzą je na dobrą sprawę jedynie trzy nuty zapachowe w postaci najbardziej wyczuwalnego imbiru, a także aromatycznej szałwi muszkatołowej oraz nut drzewnych. Polecam Wam jednak zwrócić uwagę na to, że według oficjalnej strony marki Ralph Lauren struktura tego zapachu jest jednak bardziej rozbudowana, a znajdują się w niej dodatkowo między innymi grapefruit, żurawina czy też lawenda. Możliwe więc, że informacje na Fragrantice odnośnie tego zapachu zostaną jeszcze w najbliższym czasie zweryfikowane, a także zaktualizowane. Jeśli chodzi o kwestię ceny, obecnie za flakon siedemdziesiąt pięć mililitrów tych perfum przyjdzie nam zapłacić od dwustu dwudziestu złotych w sklepie internetowym Cocopanda do nawet trzystu dwudziestu złotych na Notino. Ogólnie rzecz biorąc, zapach ten należy więc do średniej półki cenowej i myślę, że jest warty przetestowania dla osób szukających codziennych perfum, na przykład na jesień. I na koniec wiadomość, która wzbudziła trochę kontrowersji w perfumowym świecie. Perfumeria Sephora wydała bowiem linię naturalnych, uniseksowych perfum o nazwie Do Not Drink, która ma podążać za obranym przez firmę kierunkiem naturalności. Ponieważ jak możemy dowiedzieć się z oficjalnej strony marki, kompozycje w tej linii zawierają w osiemdziesięciu siedmiu procentach składniki pochodzenia naturalnego. Dodatkowo zamknięte są w ekologicznych opakowaniach w postaci szklanej butelki oraz kartonu z recyklingu zadrukowanego farbami roślinnymi. Tak więc zarówno flakon, jak i pudełko mają w pełni nadawać się do recyklingu. Aktualnie w skład kolekcji Do Not Drink wchodzi sześć zapachów. Ich cechą wspólną jest koncentracja w postaci wody perfumowanej, natomiast każdy z nich stworzony jest w innym tonie. Pierwszy z nich jest kompozycją łączącą w sobie soczystą letnią świeżość mandarynki z aromatyczną herbatą matcha. Po drugie, owocowe połączenie gorzkich, a także świeżych akcentów liści i łodyg czarnej porzeczki z soczystym, cytrusowym i słodko-owocowym aromatem marakui. Trzeci zapach sygnowany jest jako lekki bukiet jaśminu w połączeniu z lekko ostrym akordem różowego pieprzu. Z kolei czwarty z nich ma być już bardziej elegancki za sprawą zestawienia ze sobą pudrowego irysa z akordem kawy moka. Piąty zapach zawiera w sobie aromatyczno-balsamiczną kompozycję szałwi oraz tonki, zaś ostatni wariant powstał na zasadzie kontrastu między łagodną wanilią a akordem soli, co w teorii daje nam kolekcję zapachów na niemal każdą okazję oraz porę roku. Jeśli chodzi o cenę, za flakon pięćdziesiąt mililitrów każdego z tych wariantów zapłacimy obecnie w Sephorze sto trzydzieści dziewięć złotych. Wracając jednak do kwestii naturalności w tych zapachach, o ile wydaje się, że w kwestii ekologicznych opakowań nie ma się do czego przyczepić, to w kontekście naturalności samego zapachu pojawiły się negatywne głosy, zarzucające Sephorze tak zwany greenwashing. Dla niewtajemniczonych, greenwashing według Wikipedii to, mówiąc kolokwialnie, ekościema, czyli po prostu zjawisko polegające na wywoływaniu u klientów poszukujących towarów wytworzonych zgodnie z zasadami ekologii i ochrony środowiska wrażenia, że produkt lub firma go wytwarzająca są w zgodzie z naturą i ekologią. I słowo klucz stanowi tutaj wrażenie, a nie realny stan rzeczy. Chodzi tu o kwestię rzekomych osiemdziesięciu siedmiu procent składników pochodzenia naturalnego. Jak możliwe, że wiecie, zapachy zawierają w sobie sporo alkoholu. Jeśli chodzi o wody perfumowane, jest to często właśnie od osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent, co mogłoby świadczyć o tym, że alkohol w tych perfumach jest pochodzenia naturalnego. Zresztą, jak wskazuje nam sama marka, wytworzonego z buraków. Zgodnie z informacją na oficjalnej stronie Sephory, sam koncentrat zapachowy stanowi natomiast dwanaście procent składu tych perfum, co może świadczyć o tym, że kwintesencja samych zapachów oraz element, który de facto czujemy, przykładowo wspomniane soczyste owoce marakui czy też aromat tonki, został na dobrą sprawę wytworzony syntetycznie, jak w wielu innych zapachach na rynku. Próbowałem nawet za pośrednictwem wirtualnego czatu na ich stronie internetowej zweryfikować, jak sytuacja wygląda naprawdę. Niemniej na razie odbijam się od oczywistych odpowiedzi nie do końca adresujących moje zapytania. Jestem też ciekaw Waszych opinii na temat tych zapachów z Sephory, a także pozostałych, o których dzisiaj rozmawialiśmy. A teraz standardowo, jeśli podobał Ci się ten odcinek, zostaw po sobie jakiś ślad w postaci komentarza, subskrypcji czy też lajka pod tym filmem. Zapraszam Cię też do obejrzenia innych materiałów na moim kanale, a teraz już się z Wami żegnam, także do następnego odcinka.